Dosyć niebezpiecznie tutaj krąży. Okej, na początek małe co nieco. A, może być. Tutaj także dosyć blisko łazi strażnik. Postarajmy się go ominąć. No dobra, styknie. Tutaj także, co zawsze robiłem, to znalezienie sobie jakiejś drabiny. Na przykład tej. I teraz wystarczy zaczaić się i eliminować metodycznie od 2 do 3 botów, które krążą w tej samej lokacji. Nie jest to niezbędne, jednak zawsze to robiłem, żeby po prostu sobie ułatwić życie. Teraz kolejny będzie jechać. Ponieważ na te boty można szybko się naćgać, one są dosyć bezgłośne. Oprócz tego swojego okazyjnego scanning area, to także jest dosyć losowe, kiedy to zaczynają dukać. O, damn it. Wracaj! Jedno, co trzeba rzec o botach, to są diabelnie celne. One naprawdę na duże odległości mogą w najgorszym przypadku, czy nie, w najlepszym przypadku mogą nas dotkliwie poranić. Gdzie on polazł? Tam pojechał? Come on. To chyba złe miejsce do kampienia. Okej, po bocie. Nie przejmujemy się muzyczką, raczej nie ma szans, by ktokolwiek nas tu wykrył. Po prostu musicie zostać w centrum tego kontenera. Teraz kolejny bot. Gdzie jesteś? Dobra, jego nie zdejmę. Szybciej by mnie zabił. Dobra, to tak skręcasz sprytnie. No jak widzieliście, już mnie chciał zabijać. Czy tu się kręci jeszcze jeden? Co ciekawe, w dużej ilości solucji czytałem, że tu skręcą się 3 boty, chociaż to jest nieprawda, tu kręcą się zawsze 4. Ten jeden jest po prostu... ma taką dziwaczną ścieżkę, że ciężko go wypatrzeć. I chyba go widzę. Oh, come on, teraz przeładowujesz.
Jak widzicie, to jest kapitalna broń. Patrzcie, z jakiej odległości rozwaliłem tego bota. Niesamowite. Gdybyście próbowali tego samego z lawem, to bez chociaż inwestycji chociaż w jeden poziom umiejętności, to raczej byście tego nie dokonali. Okej, to jest ten domek, z którego wyszliśmy. Tu skrzynki, które mnie mało obchodzą. Jednak ta lokalizacja jest dosyć ciekawa ze względu na takie wieże. Te wieże zawierają czasem coś dobrego, w zależności od gry. Jak pamiętacie, zawartość skrzynek zmienia się tylko z nową grą. To chyba był ostatni bot, a może to był ten sam? Dobra, nie wiem. No w każdym razie interesować mnie będzie ta oraz ta wieża. Jednak najpierw muszę... Dobra, chyba ustrzeliłem tego ostatniego bota, przynajmniej w tym rejonie. Najpierw muszę pozyskać klucz z tego strażnika, który kręcił się w okolicy chatki. Hangar, tutaj nie wejdziemy niestety. Ponieważ do każdej z tych wieżyczek byśmy musieli poświęcać do około dwóch wytrychów. To jest kompletnie nieopłacalne, ponieważ możemy zdobyć bardzo łatwo nanoklucz. Dobra, gdzie on jest? No, a tutaj jesteś. Zobaczmy, on chyba będzie stać w okolicy tych kontenerów. W tych kontenerach w istocie można także znaleźć amunicję i tylko chyba i wyłącznie amunicję. No dobra. To raczej mi nie wyjdzie. Postaramy się trochę oszukać grę. Chyba mi to nie wyjdzie. Za blisko kamer. A, okej. No, jak słyszycie. Albo i nie. Jeszcze jeden bot został. Ale on daleko lezie, kurde. Ale tylko on ma ten klucz. O ile pamiętam, albo osoba dalej i musiałby potem nadrabiać. I hej, dostałem biobaterię z tego. Ze skrzynek z zaopatrzeniem medycznym. Tu chyba niczego nie ma. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem w każdym razie. Zobaczmy, gdzie nasz kumpel łazi. Już chyba idzie dobrą drogą, tak jest.
Ok, jak widzicie, mamy nanoklucz prowadzący do wieżyczek ochrony. Tych właśnie wieżyczek. I wspaniale. Do wieżyczek oczywiście bronią dostępu nam dwie paskudne kamery oraz dwie paskudne wieżyczki. Jednak z nimi można zmierzyć się dosyć prosto. Trzeba bardzo omijać te wieżyczki. Znaczy kamery, potem wieżyczki. Jednak bardzo łatwo je załatwić za pomocą granatu EMP, jeśli ktoś kolekcjonuje, oraz jeśli komuś nie żal tylu rakiet, można także powolutku zdejmować je za pomocą Gapguna, celując po prostu w kamery. Jeśli pozbawicie te wieże duże, pozbawicie kamer, to wieżyczki zazwyczaj was nie zaatakują. To jest drugie wejście do tej całej lokacji, jeśli tylko zdecydowaliście by... O, ręce gram. Jeśli tylko wzięlibyście to drugie wejście, które wam pośrednio pokazywałem, związane z tym podziemnym tunelem, no, nie za bardzo się różni. Ja po prostu miałem więcej pływania i to w zasadzie chyba tyle. Tak, dobra. Na razie może od razu zmieńmy peso, mi się nie przyda. Niestety. No tutaj, o ile pamiętam, można zyskać albo jeden wytrych, albo także modyfikację. Chyba się pokuszę o to. Na szczęście, jak dobrze, zostawiłem sobie kombinezon, który zamierzam wykorzystać. Na razie tylko otwórzmy nieco alternatywnie tu bramkę. Bang! No, mówiłem wcześniej bang. Miał bangnąć, kiedy ja mówiłem bang. Come on. No i dobra. Ale jesteś chamska gra. Co ja wziąłem niedobrego? Wywal. No kto wizor? Dobra. Zaprezentuję go później. Okej. Jak widzicie, kombinezon powoduje to, że to wyładowanie elektryczne wysysa nam tylko i wyłącznie bioenergię, której i tak, o którą teraz za bardzo się nie troszczę, ponieważ chyba już to było na tyle, jeśli chodzi o używanie wszczepów, przynajmniej w tej lokacji. Jeśli byśmy nie używali kombinezonu, to zwyczajnie to wyładowanie by także poraniło nas i to dosyć dotkliwie. No, w każdym razie teraz czas na zabawę EMP.
Jak widzicie, te wieżyczki zwariowały. Można to poznać po tym charakterystycznym szeleście. Odrzut nie tak dobrze, jednak liczyłem na coś więcej. Na coś lepszego. Na szczęście od razu wieżyczki można... Kamery, przepraszam, kamery można wyłączyć tutaj. To jest dosyć miłe. Nie trzeba już szybko zapylać z tego miejsca. Okej, wyłączamy jedną i drugą. Ho, ho. Okej, w zasadzie magazynek. Oczywiście to. Zasięg. Oczywiście to. Noktowizor. Chyba rozstanę się już z tym pistoletem pieprzowym. Nie okazał się tak dobry. <laughs> W zasadzie nie liczyłem, nie spodziewałem się jakiegoś wyjątkowego oręża po pistolecie pieprzowym, a jednak jak widać działa on podobnie jak niektóre bronie, jak niektóre gatunki broni, przepraszam, w słocie czwórce, czyli wróg wykonuje animację i musi ją wykonać, czy reaguje z opóźnieniem z powodu wykonywania animacji. No cóż, do widzenia. Teraz... Chyba nie starczy mi miejsca. Wyrzucam także PSO-20. Niestety nie pokazałem wam go i marna szansa, że pokażę w przyszłości. Okej, co tu jeszcze można wywalić? Batonika nie chcę wywalić, naprawdę. Zajmę. I jeszcze zostały noże. Okej. Noże? Nie, nie, dobra. Zajmę jednak mogę chyba wziąć. Ponieważ idę zdobyć snajperkę. Nie wiem w zasadzie po co, może trochę za wcześnie, jednak nie jestem pewien, w którym momencie w grze zyskuje się ją potem. Już nie chcę ryzykować. Po prostu niektórzy przeciwnicy będą wymagali snajperki, jeśli będę chciał ich zdejmować. A, to jednak nie to. Okej, gazówka. Dobra, to była trzecia wieża. W kółko mi się mylą te wieże. Kolejny gap, chyba da nam nieco rakiet. Tak jest. Oj, nie wyłączyłem. Co ja robię? To było hardkorowe. Zbyt dla mnie. No, no, no. Pronto. Jedna, druga i papa.
Czyli to jednak była ta trzecia wieża. A, w sumie czemu nie? O rany, ta gra bardzo faworyzuje <laughs> amunicję 10 mm. Dobra, to było kompletnie niewarte. A, co za lipa. Czyli to była jeszcze jedna wieżyczka? Damn, ale mam kiepską pamięć. Ech, a w każdym razie wyłącz to. Może w końcu napotkam na jakąś, która zawiera snajperkę. Lornetkę, tak, świetnie. Czyli maksimum amunicji do jej broni to 12 magazynków. Dobrze wiedzieć. Chyba. Do tych ciężarówek raczej nie... Raczej mała szansa, że są jakieś kody. Że, jakie kody?